Na czwartej edycji konkursu kulinarnego Tradycyjna Kuchnia Kujawsko-Pomorska inspiracją dla młodych kucharzy. Tematem tej edycji jest to, co najlepsze z Kujaw i Pomorza od 100 lat, a produktem przewodnim dziczyzna.
Konkurs wpisuje się właśnie w promocję naszego kujawsko-pomorskiego regionu. Tak samo tematyka wiodąca tegorocznej edycji jest bardzo ciekawa. Oczywiście to są potrawy z dziczyzny. Według mnie jest to jakby obszar troszeczkę niedoceniony, a pochylenie się nad nim jest czymś wspaniałym, ale też uważam, że trudnym, dlatego że prawdopodobnie wiedza dotycząca potraw z dziczyzny nie jest taką wiedzą szeroko popularyzowaną. Więc ten konkurs na pewno się też do tego przyczyni. Bardzo się cieszę, że znalazła się młodzież chętna, która chce uczestniczyć w tym naszym konkursie. I na pewno przyszli pracodawcy szukają właśnie takich kreatywnych pracowników. Oczywiście konkurs jest rywalizacją i nadaje to takiego dreszczyku. Będą oczywiście miejsca, będzie punktacja, jest szacowne jury, ale muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to wszyscy jesteście wygrani, obojętnie co się zadzieje na końcu.
Nie, już nie robiłam zdjęcia piękne, jak farszem z dzika. Okraszone cebulką i do tego jest palone masło. Tak też, żeby było po swojsku.
Jest dwie kasze pomieszane, jęczmienna i gryczana, z kurkami i z podgrzybkiem. Podgrzybek smażony na maśle. Burak, pire z buraka z porzeczką czarną. Jarmuż razem z burakiem, szalotką smażony i pire z marchwi.
Tak, babciny przepis na ciasto.
Babcia to tak kleiła?
Nie, moja babcia robiła takie szczepanki. Ale my stwierdziliśmy, że zrobimy tak po prostu, żeby było ładne.
Dlaczego ten konkurs jest dla nich ważny? Dla ciebie?
Na pewno, żeby szlak ten gastronomiczny, na który dopiero wchodzą, że tak powiem, przetrzeć, muszą startować w konkursach i powinni startować większość w każdym konkursie, na którym się zakwalifikują, z tego tytułu, że to ukształtowuje ich w tym, co robią. Jedne gorzej, trochę lepiej. Wydaje mi się, że praktyka czyni mistrza, więc jeszcze wiele przed nimi i warto, żeby startowały dalej i szacunek dla nich, że postarały się tak przygotować, a nie inaczej.
Daliście radę. Nie, to jest najważniejsze. Myślę, że wszyscy są zadowoleni z swoich efektów pracy. My jesteśmy zachwycone tym, co zobaczyłyśmy na talerzach. No i to tyle, żeby miało.
Tutaj super ciasto, farsz to samo, naprawdę bardzo fajne. Tutaj mamy ten sernik. Całość ok, dla mnie zbyt słodko, ale to ma być deser, więc ten nie poprawiłbym tego zbytnio. Wydaje, że jest ok. Tutaj troszkę za dużo na talerzu. Smacznie, super, naprawdę smakowo. Kto robił? Tutaj, nie? Tu. Trochę za dużo na talerzu, ale smakowo naprawdę, naprawdę super. Deser zapadł w pamięci. Mi się wydaje, że nie jedna restauracja by mogła mieć takie w porze lunchu na menu, ta szarlotka naprawdę super.
I ta pianka, nie?
Tak, i ta pianka, no naprawdę super.
Ona tak fajnie balansowała w całości.
Tutaj mamy fajne podanie. Dodatki super. Nad elementem głównym trzeba popracować. Tak? Pamiętajcie, że w dziczyźnie temperatura i czas obróbki jest bardzo ważny. To mówiłem, to jest niejadalne. Smacznego kolego, bo był zakład, że zjesz. No jak zjesz, Okej, dodatki ok, znowu jest błąd w dwóch obróbkach. Mięso, no do poprawy, nie? Deser trochę za dużo, a smacznie. Pierogi, ciasto bardzo dobrze. Farsz troszeczkę bardziej doprawiony by był, byłoby lepiej. Chruściki, tu chyba był problem z temperaturą, ale jako wykonanie ok. To trochę za dużo, nie? Troszkę dłużej, nie? Tutaj, tu było, przypomnijcie mi, główne, no trzeba to te proporcje zrównoważyć, nie? Tutaj sernik ciastko ok, aczkolwiek jakby ten pod spodem ciastko ok. Czegoś brakowało w tym serniku takiego wow, takiego, żeby chwyciło, nie? Nie? Coś tam cytryny, co czymś przełamać, nie? Ale tak, byle tak dalej.
My też gratulujemy naprawdę, bo byliśmy świadkami waszej pracy. To nie była łatwa praca, nie był łatwy produkt, nie? I wszyscy daliście radę, naprawdę nie było łatwo, nie? Pierwsze miejsce decyzją jury zdobył Maciej Grochowski i Kamil Poćwiartowski.
Brawo!
Zapraszamy. Zapraszamy. Tutaj tak, panowie, nagrody jakie zdobyli, może zaczniemy od sponsorów, to sponsorzy sami powiedzą, jakie są nagrody.
Dobrze. Staż dla Was, tygodniowy staż z pobytem, z opiekunem. Byście się dalej tak rozwijali. Panowie.